Hej, witam was w kolejnym odcinku. Eee, ostatnio naprawdę pod koniec było strasznie i teraz stwierdziłem, że jak już mam to przejść, to na pełnej parze, więc nakurwiamy. Mm. Nie ma, że boli, kurwa. Lecimy z tym. Chodź tu. Zabieramy to, co trzeba i spadamy. Mhm. Gościu się teleportuje, więc trzeba być szybkim, przygotowany na wszystko. Coś mogę tu wziąć? Co to jest? Nie wiem. Lecimy dalej. Ja się już ciebie nie przestanę. Nie! Kurwa! Ja już nie chcę w to grać! Nie! Ja pierdolę. Ja. To było straszne. Dobra, nakurwianie nie pomaga. Trzeba być ostrożnym i powoli iść. Ale muszę się uspokoić. Dobra. Dobra, nie będę tak siedzieć. Nie, nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, czy dam radę. To było naprawdę straszne. Zatrzymać się z daleka od ciebie. Nie, proszę, nie wychodź. Proszę. Proszę. Nie dotykaj. O, wiedziałem, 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 że tu jesteś, tak? On tam cały czas łazi. Jak ja mam to obejść? No jak? Jak ja mam to obejść? Dobra, już to kurwa słyszałem. Może jak tu sobie stanę, to nic mi się nie stanie. <gasps> O, zobaczył mnie, kurwa, nie, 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 nie. Jak ja mam to zrobić? On tam cały czas kurwa łazi, co, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Nie mogę nawet myśleć spokojnie. Cały czas tam jest. Dobra, jeśli mnie nie zobaczy, może tu muszę jednak to zrobić. Okej. Cicho. Spokojnie. Coś mogę tu zrobić? Nie patrzeć na niego. Jak nie będę na niego patrzeć, to może nic mi się nie stanie. Nawet jak będzie obok mnie. To on?
Nie patrzę, ale ja nie patrzę. Naprawdę nie patrzę. Ja nie patrzę. Uhuhuhu, uhuhu, nie! Spierdalamy! Spierdalamy! No i chuj. Nic mi po tym, że nie patrzyłem. Jak mnie od razu zauważy, to już koniec. Tak. Tak jest właśnie. Jak mnie zauważy, to koniec. Więc muszę... Od samego początku nie mogę patrzeć mu w oczy, czy cokolwiek tam kurwa ma te gały wyłupiaste. Jebane widmo. Gdzie? Wcześniej było tyle dziur do wetknięcia i leczenia, a teraz nic. Gdzie ja włożyć mam? Jeszcze utykam. Kurwa, dajcie mi coś do włożenia. Głupi jesteście. Mm. Cały czas tu chodzi. Fuck! Nie! Ja, ja nic nie wiem. Mnie tu nie ma, naprawdę. Mnie tu nie ma. Patrz. Nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu! Ja... Nie ma mnie tu, prawda? Widzisz? Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Widzisz? Jak ja tego nie przejdę, za cholerę. Nie, nie, nie ma szans. No, to, nie, no, ja, ja przyznaję, to jest mój fail. Ja nie dam rady. No właśnie, ja już nie dam rady. Nie. Nie, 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 nie. Ja jestem, nie, ja jestem za słaby na to. Coś tu jest jednak, co mogłoby mnie uratować. Dobra, utykam już tak. To może zrobię coś konkretnego. Nie ruszam się. Nic nie robię. On jest za ścianą. <laughs> Nie wychodź tu, proszę. Nie. Ja już nie chcę krzyczeć. Hmm. Ja muszę tam kliknąć? Prawda? Mogę tu przejść i nic nie będzie? Dobra, idę. Może przeżyję. Okej. Cichutko. Cichutko. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Naprawdę, mnie tu nie ma. A ja mogę w ogóle biegać? Ja biegałem, tak, ja biegłem. Tylko że on mnie dopadł, bo to coś się... To coś jebany się kurwa teleportuje. Już mnie nerwy biorą. <laughs> Big shit. Aha. Nie wiem, co mam zrobić. Nic tu nie klik. Kliknąć nie mogę. To też nie wygląda, jakbym mógł kliknąć. Krzesłem go może pierdolnę, to się ogarnie. Dobra, idę. Co mi zostało? O, tu coś jest. Nie w tą stronę. Dawaj. O, progres. Progres. Bezpieczny progres. Tak. A ja latarkę mam. A jakbym go mógł oślepić, to jest może moja broń. Nic tu nie ma. A tu będzie progres? Kurwa, to jest dalsza część. To wszystko wyjaśnię. Mm, nie chcę krzyczeć. Nie chcę. Mm. On tam był. Ale tu nie wejdzie, prawda? Bo zamknąłem drzwi. Przecież też się teleportuje. <laughs> Zimno mi. Ty tu tak oddychasz? <gasps> On tak tupie? Czy skacze? Co on kurwa robi, że takie dźwięki wydaje? Ja... Powolutku. Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy. <gasps> Fuck! Nie, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, proszę, nie. Nie, tylko nie, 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 tu nie ma, nie, tu nie ma. Cichutko, cichutko. Zamknąłem oczy. Nie wiem, co się dzieje. Zamknąłem oczy. Co się dzieje? Ech, zajebał mnie. No i, no i trupem jestem. Pierwszy raz jestem w takiej sytuacji. I co ja mam teraz zrobić? Ani uciec, ani chuj. No i chuj mnie zobaczył znów, tak? A się zrymowało fajnie. Może odpuścisz? W ogóle czemu ty mnie tak bijesz i zostawiasz? Ani co zabić. Ani zabijasz, ani nic. Nie, już mam tylko dość. <laughs> Oj, zajebiście. To twoja robota? Wpierdala ludzi. Być może nie wpierdoli. Blisko jesteś, tak? Blisko.
Oj, mogę się... Tak blisko jesteś. No i co, zauważyłeś mnie już? Idź sobie gdzieś. Bez sensu. Ej, ja jestem cały? Nie, utykam. Czy jakbym... Bez sensu. Musi tam cały czas stać? A ja mogę się wychylać? <gasps> Mogę się wychylać. Okej, zniknął. Wydaje mi się... Opa. <gasps> Nie, biegnij! Biegnij! Fuck! A ja Citrila cały czas klikałem. Nie, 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 tutaj nie, tutaj nie. Bardzo, bardzo bym prosił tutaj nie przychodzić. To jest miejsce dla V I P-ów, tak jest. To jest dla V I P-ów. Loża. Więc możesz mi zrobić... Ehem. No tam jest. No to słyszę. To ja mam wyczuć, jak on chodzi, tak? Dobra, idziemy. Fuck. Jak ja tego nie lubię. Słabo widzę. Jak tak się trzęsie ekran. O, cicho się zrobiło. Bo go już tam nie ma, prawda? Nie, gdzie on się... Ja, co to za gra? Dziś... Ja umrzeć nie umiem. Mnie nawet zabić nie chce. O, dziureczka, zamknij się. Eee. Wiem, że okoliczności nie sprzyjają, ale musimy to zrobić. Otwórz się. Mm. Pyk. Uuu, o. O, ale ostro.
Jesus Christ! What the hell?
No nie mów, że ci było źle. Jeszcze się obraził. Kurwa macie. E. To, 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 ty coś więcej robisz niż leczysz? Coś uruchomiłem? Nie masz tego skurwysyna? <laughs> Byłoby fajnie. <laughs> Nie ma go. Tak spokojnie się zrobiło. Nie ma go już. Prawda? Prawda? Proszę, prawda?
Błagam. Błagam. <laughs> Nie, to coś wyskoczy. Tu coś wyskoczy. Na pewno tu coś wyskoczy. Hmm. O. Ui. Okej. To jak już tu jesteśmy, to może zobaczmy, co jest dalej. W końcu się uspokoiło. Pogrzebmy po szufladach. Eee, nic. Eee, nic. Nic. Co? Fajnie. Szczątki ludzkości. W końcu zaczipowali nas i wysłali w kosmos. Tak, tak się ratujemy. Uff! Co to było? Hmm. To się nie chce otworzyć. Dobra. Co to jest? Toby McFarris. Przydałby się tak. Co? Który to rok? To jest rok? To jest rok? Aha. Trochę zaszliśmy ee, na poduszce. Tak będzie wygodniej. O, tak lepiej. Śpi dobrze. Co my tu jeszcze mamy? Nic. Dobra, to spadamy. Spierdalam z tego miejsca. Hmm. W ogóle zauważyliście, że dość łapki są ma podobne do tego stwora. Może my się zamieniamy, zamieniamy w takie widmo. O, dansujący mózg. Co tu się dzieje? <laughs> Jakoś nam słabo idzie wychodzenie stąd. I tu coś czuję, że to coś... O, mogę to wziąć? E. Za ciężkie to są obrony. I czuję, że to coś znowu tu wyjdzie. Ja to czuję. Ja to wiem. Dlatego z toalety skorzystajmy. No nie jest to pierwsza klasa, ale... Hmm. Przecież spuszczają za sobą wodę. Nic ciekawego? <laughs> Gówniana sprawa. Proszę, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Robi się za cicho. I robi się za cicho.
Kurwa. Robi się za cicho. No i nie ma muzyki. To jest problem. To jest ten jebany problem. Że nie ma muzyki. I znów mi się zacina, zaczyna psuć, tak? No właśnie. Fuck. Coś tu nowego idzie jeszcze? Coś tu się dzieje jeszcze? No i co ja tu robię? No, nie używam w ogóle latarki. No ale po co używać latarki? Jak i tak. O! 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 <clears throat> Mm. Okej. On tam jest. Czy on idzie tu? Tak. Nie, spierdalaj. Nie, nie, nie wpuszczę cię tu. Nie wpuszczę cię tu. Nie, nie. Możesz zapomnieć. Nie wpuszczę cię tu. <laughs> Mam nadzieję, że nie umiem otwierać drzwi. Mamo. Ja nie. O, kupi. Dobrze, umie otwierać drzwi, ale nie pomyślał, że na pewno tu jestem, skoro tu mnie widział, tak? Nie pomyślał, żeby sprawdzić. Duży łeb, ale pusty. Tak, tak, tak. Trochę już mam tego dość. <laughs> Naprawdę już mam tego dość. Tak, mam tego dość. Bardzo mam tego dość. Po co ja tu wchodziłem? Mogłem iść tam po tych schodach. Może bym tego uniknął. A tak to nie wiem, jak go uniknąć. Okej. Okay. Trzeba się ruszyć. Trzeba gdziekolwiek iść. Pobiegnę najwyżej. No, spadam. Nie idę tam. <gasps> O! Hehe, nara! Nara.
Huh? What? Oh, you made it!
So what?
This is much better. Let's see if we can't get this thing moving.
Ty mi wyjaśnij, co to za kurwa stwór.
Uh, uh, wait, what? Safety locks are blocking the vessel's release.
Nie.
Are you kidding?
Kurwa, nie.
How much more of an emergency could this ship be in? It's on the bottom of the sea.
Take a look at the engine room and see if you can figure it out.
Pierdolisz.
Maybe there's an override or something.
Czyli tam, gdzie...
There's monsters out there, like the ones we saw at Lambda.
O.
The more reason to get going.
Dokładnie.
What?
Come on, you know the drill.
Co?
Don't look at them or get too close. It'll mess with your circuits.
Jesteś na ekranie i się kurwa mądrzysz.
We need to get out of here.
I know, I know, I'm going.
Tak, bardzo chciałbym. To zapierdalaj ty. Jesteś maszyną, możesz wszystko, przeniknij przez ten prąd czy cokolwiek. Idę do ciebie. Idę do ciebie. Przystojniaczku. O, jesteś przystojniaczku. Nie lubisz, jak się na ciebie patrzy. Nie będę patrzeć, brzydalu. Ale nie idziesz tu, tak? To to, to wybiega poza... Poza... Twój teren. O, fuck. Okej. Poszedł gdzieś. Muszę iść. Muszę iść. Muszę iść. Muszę iść. Fuck you! Nie! Nie! <laughs> Muszę wejść do tego pokoju. No właśnie. Co ja mam zrobić? Eee. Gdziekolwiek ty jesteś. O, idę tu. Spadam tu. O tak, przyszedłem. Hmm. Hmm. Fuck you. Spierdalaj. Kurwa, jestem już daleko od ciebie. Spierdalaj. O fuck. Już nie jestem daleko. Musia... Hmm. Mhm. Mam nadzieję, że wiesz, że tutaj jest ten... Yy, zablokowane i tu na pewno nie przyjdziesz, prawda? Nie przyjdziesz tu, tak? Ja tego nienawidzę. Nie, przestań tak stąpać. Nie stąpaj. O, dzięki. Hmm. Okej. Jezu, pojebane. Czego ja mam szukać? Ja się chcę stąd wydostać. Naprawdę. Wiele mi nie trzeba. Gdzie ja jestem? Spokojnie się zrobiło. Za spokojnie. Mam odblokować tego... Tą... tą łódkę. Mam odblokować. O, to chyba o to chodzi, tak?
Chyba tak. Okej. Muszę wszystko odłączyć, tak? <laughs> Dobra. No to zrobimy tak. Niech będzie to wersja wpuszczamy debila do fabryki i robi co chce. No to jeb. Eh. Eh. No co jest? O właśnie. Dokładnie. Hehe. Ech. Jebać to. Jebać was. Roboty. A, moje dziurki. Co się stało? Cześć, zdro... Oh, fuck, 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 fuck you, fuck you, fuck you. <laughs> Nie chcę! Ja mam dość! Ja nie chcę! Gdzie ja mam biec tutaj? <laughs> Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Oh, fuck you. <laughs> Run, Forrest, run! Run! Run, Forrest, run, Forrest, run, Forrest! O, o tu, już jestem, już jestem. Zamykaj to, zamykaj to! Zamykaj to, zamykaj. Szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj.
So let's get the hell out of here.
O fuck, dawaj, kurwa, przestań gadać, dawaj.
All the water out before we take off.
Mm, mm, mm.
I'm almost there.
Nie.
All right, here we go. Hold on to something.
Zajebiście. Mm. On tu nie wejdzie. Dawaj, lecimy. Dawaj, dawaj. Prawie zawału dostałem. Usiądź sobie. Spokojnie, ta, e, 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 nie łam się, nie łam się.
Can you steer this thing?
Starboard rudder is choking, but I can compensate.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Poleż sobie.
How do you even know what direction we're going in?
Don't worry, I'm hooked up to the navigator. We're headed for Theta. Should be a matter of minutes.
I thought I was done for back there.
Seems like the WAU was keeping the Curie from going into a catastrophic failure state. I, I mean, how did it get on the ship?
Are you talking about the black tentacles in the engine room? I've seen them before at Upsilon. What are they?
No właśnie, co ty?
They're a manifestation of a malfunctioning station-wide artificial intelligence called the WAU.
Station-wide?
Inteligencja?
So we just made a powerful enemy.
No, no, it's not like that. The A I isn't a persona.
<laughs> Jest!
It doesn't feel or think like we do. It's more like, uh, it's more like a cancer.
<laughs> Kurwa, aż wsiądę.
Was that the ship?
Looks like your sabotage worked better than expected. Brace for impact!
To znaczy?
Hold on, the blast just pushed us off the plateau!
What does that mean?
If I don't Hit Delta, we're dead.
To mam krzyczeć już? Ła! Dobrze, że tego nie pokazali. Hmm. Zawsze się coś zjebie. No zawsze. No zaraz jeszcze wyjdzie ten nurek widmo. Nie dobić.
Please remain seated.
I pewnie przeżyłem. No tak, na złość przeżyłem. Uda się to już wszystko skończyć. I co przy, przypieprzyliśmy? O, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Katrin. Nie uciekaj. O. Co, wszystko się zjebało? O cholera. <clears throat> Gaśnica jest? Gaśnica? <gasps> Nie przeżył. Nie przeżył tego. A, jest! Chodź. Nie uda... Nie, nie chowaj się. Idziemy. I.
I'll never get this open.
Mhm. Fuck. What? Nie. Nie. O, może to ten kotek. Bo może tamte złe roboty nie mają takiego czegoś. A to światło jest takie pełne nadziei. Dzięks. Hej, kociaczku. Dobra. Chociaż ty jesteś spoko.
Oh, hey, little guy. Didn't expect to see you again.
Hihi. Może tym razem nie spierdolisz.
Don't worry, Kat. I'll find a way to Theta.
Okej. Sądzę, że tutaj zakończymy ten odcinek, bo ja już naprawdę się wydygałem mocno. W końcu się ta gra rozkręciła i to tak konkretnie, bo żeby ominąć tego stwora, to naprawdę trzeba się natrudzić. Nie wiedziałem, jak go w ogóle obejść. No jak widzieliście, po prostu <laughs> dałem mu się kropnąć, żeby przejść dalej. No więc bardzo słabo to mi idzie. No tak czy inaczej, dziękuję <clears throat> już w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało, zasubskrybujcie, żeby mnie motywowało. No, do zobaczenia wkrótce.